Umowa. Mamy świadomość, jak bardzo absorbujące potrafią być przygotowania do ślubu, dlatego na Wasze życzenie kształt umowy możemy przesłać drogą mailową wcześniej, abyście mogli się z nią zapoznać przed spotkaniem. Jeśli warunki współpracy będą Wam odpowiadały, to na podpisanie umowy zawsze zapraszamy do naszego biura. Takie spotkanie to przede wszystkim doskonała okazja do ustalenia wszelkich szczegółów realizacji filmowej oraz poznania Waszych indywidualnych oczekiwań. Z doświadczeń zebranych przez ostatnie lata radzimy nie odkładać za długo decyzji o współpracy. Niektóre terminy, zwłaszcza te wakacyjne, cieszą się szczególnym zainteresowaniem, dlatego wyznajemy zasadę kto pierwszy, ten lepszy. Jeśli para zbyt długo zwleka z podjęciem współpracy, może zdarzyć się tak, że inna para zarezerwuje ten termin przed Wami. Co zawiera sama umowa? Parę najważniejszych kwestii, czyli termin realizacji zdjęć, w jakich godzinach będziemy obecni na Waszym przyjęciu weselnym, adresy miejsc, w których odbędą się najważniejsze momenty tego dnia, terminy dodatkowej sesji zdjęciowej, dodatkowe usługi, takie jak fotoksiążka oprawiona w ekoskórę z 15 rozkładówkami, operator z dronem, ciężki dym czy fotobudka oraz wysokość wpłaconego zadatku. Standardowo realizujemy filmy od 1,5 do 2 godzin, ale na życzenie zdarzało nam się tworzyć filmy dłuższe i krótsze. Paradoksalnie, krótsze formy filmowe, wbrew powszechnej opinii, wcale nie wymagają mniejszego nakładu pracy, a często trzeba im poświęcić wręcz więcej czasu. Wraz z głównym, długim filmem otrzymacie od nas dwa klipy tworzące skrót, bardzo popularny obecnie trailer oraz teledysk ślubny.